Niespodziewanie dzisiaj, 27 maja, w środę, w środku tygodnia, zobaczyłem w Netflixie nowy film Angażaty Szumowskiej, który pojawił się tak trochę nienacka, The Adel Lamp, córka Boga. Jak zwykle polski tytuł jest trochę bez sensu. Córka Boga, nawet brzmi ładnie, ale to, to trochę nie pasuje do filmu. The Adel Lamp, czyli inna owieczka. Zdecydowanie bardziej. To jest opowieść, przypowieść zrealizowana według scenariusza pani C.S. McMolan. Która jest scenarzystką, producentką filmową, która ma już pewne swoje osiągnięcia, ale zdecydowanie chyba taką osobą, która zwraca uwagę na to, o czym się mówi w salonach. Bo scenariusz, który dała Małgorzacie Szumowskiej do zrealizowania. To jest taki roczny feminizm salonowy. Pisze się w reklamie tego filmu, że to horror, ale to nie jest horror. Pisze się czasem, że to thriller, ale to też nie jest thriller. No jest. Taki smutnawo mroczny rzeczywiście, trochę wzorowany na filmie Midsommar w, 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 w Biały Dzień, albo trochę na opowieści podręcznej, czyli. Krótko mówiąc, na czymś, co już zdobyło popularność, co się podoba i to jest y, y, takie stylizowanie y, y, przypowieści. Y, no i myślę, że takie podglądanie też zarazem tego, co się nosi w arthausowym filmie na świecie, wśród tych, co dają pieniądze na film i wśród ambitnej publiczności. Mówię trochę z przekąsem, bo nie lubię takiego kombinowania. Widać, że autorka nie miała żadnej ważnej rzeczy do przekazania. Po prostu starała się zrobić aktualny, modny scenariusz, który, który się spodoba publiczności w 2020 roku. Ok, jej prawo, ale mnie się to nie podoba. Małgorzata Szumowska lubi takie projekty, więc się nie dziwię, że, że wybrała właśnie taki, taką przypowieść o, o kilkunastu kobietach, które razem z jednym mężczyzną, będącym dla nich nauczycielem, opiekunem, mężem i ojcem, sam z siebie on zresztą nazywa ich pasterzem, a je owieczkami. Są właśnie ta, ta, ta owieczka tutaj jest tytułowa. No i ten, ten, to statko. Owieczek i razem ze swoim pasterzem żyją na uboczu współczesnej cywilizacji. Właściwie na dobrą sprawę nie wiadomo, kiedy to jest. Gdyby nie to, że w jakiejś przyczepie kempingowej żyją w jakimś jakimś wagonie, takim, który ewidentnie jest współczesny, no to moglibyśmy pomyśleć, że to w ogóle było dawno temu, w jakimś innym wieku, wręcz zrealizowane. No ale właśnie chodzi o to w tej opowieści, że, że pasterz wyprowadza swoje owieczki poza cywilizację, poza współczesność i dyktuje im sposób życia, taki odwołujący się do archetypicznych ról mężczyzny i kobiety, więc mężczyzna to ten właśnie, który się opiekuje, który, który zapładnia kobiety, który jest mężem i Ojcem. Tam nie ma mężczyzn w tym stadzie. Dopiero w pewnym momencie się okaże, dlaczego nie ma i, i, i co się dzieje z kogutami, jeśli się urodzą. W kurniku. No bo, jak wiadomo, z kogutami to też nie najwygodniej w hodowlach kur ich, ich los się przedstawia i z reguły marnie kończą. Więc podobnie jest pewnie z małymi chłopczykami, samczykami w stadzie naszego pasterza. Coś jest w tej opowieści z jednej strony archetypicznego, czyli odwołującego się do takich podstawowych ról kobiety i mężczyzny i do buntu kobiet, które chcą wyrwać się z tego układu, które, które, y, y, które chcą zacząć też decydować, które też chcą za krzywdy doznane się zemścić. Bo jest w tym filmie nuta zemsty. Ale to wszystko jest zrobione tak jakoś Papierowo, tak jakoś sztucznie, takie to jest wykombinowane, jakby ktoś siedział przy stole nad białą kartką z linijką, je kierką i tak sobie wyrysowywał, żeby mu się zgodziły te krzywe i żeby mu się przecięły w odpowiednich miejscach. To ten film jest potwornie nudny. Co, co najważniejsze, że i opowieść jest w nieciekawy sposób prowadzona i wykonawcy niestety nie mają w sobie takiej iskry, która by nas uwiodła. No na przykład ten pasterz. Gra go Mikiel Huisman, który... Mm, jest bardzo pięknym mężczyzną, młody, piękny, dorodny, można by powiedzieć, mężczyzna, ale żeby być pasterzem i takim przywódcą sekty, to musi on mieć chociaż trochę charyzmy. No bo po prostu charyzma jest nieodzowna, a ten aktor charyzmy nie ma, ale też nie umie zagrać charyzmy. W związku z tym patrzymy na jego usiłowanie. Ja prawie, że słyszę, co Małgorzata Szumowska mogła mu mówić na planie do ucha, co ma zrobić, ale on tego nie robi. No, kobiety są już dużo ciekawsze i ta główna, ta, która się ostatecznie, no, która będzie musiała zdecydować, co dalej w tej historii i jak ma odpowiedzieć temu mężczyźnie, który z jednej strony mieni się opiekunem, a z drugiej strony oprawcą się okazuje no Ta dziewczyna nazywa się Rafi Cassidy jest, jest fajna, jest, jest, jest zdolną aktorką i z nich wszystkich najlepiej wypada, bo jest w niej naturalność, jest w niej też ten bunt taki podlany salonowym feminizmem. Nie, nie jest plastikowy, nie jest, nie jest sztuczny, nie, nie, nie wieje od niego jakimś takim preparatem sztucznie też skonstruowanym w laboratorium filmowych feministek. Ja przeciwko feminizmowi szczególnie w filmie Nic nie mam i dowiodę tego już w następnej wideo recenzji, gdy będę omawiał dwa seriale poświęcone w pewnym sensie e, motywom feministycznym w zupełnie inny sposób je traktującym, no nie taki mroczny i nie taki przypodchlebiający się abitnym pańciom e, w salonie, i, e, które tak potem do siebie puszczają oko i, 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 i wydają pomruki zadowolenia, że pokazują. Pokazały tym facetom, y, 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 jaka jest ich rola i jakie jest ich miejsce. Film mógłby być ciekawy, gdyby miał ciekawy scenariusz, a nie wtórny i taka siódma woda po kisielu, gdyby miał aktorstwo o jedną klasę wyższe, a przynajmniej ten jeden mężczyzna był taki, żeby mógł. Stać się jakimś punktem odniesienia dla naszej Rafi Cassidy, która z tego całego towarzystwa wypada najlepiej. No i ten film mógłby być po prostu symfonią przyjemności dzięki zdjęciom. I jest. Jeżeli, jeżeli przestaniemy uważać na to, o co chodzi w filmie i zaczniemy rozkoszować się zdjęciami Michała Englerta, to. Będziemy mieli radość i przyjemność, bo dawno nie widziałem tak pięknie sfilmowanej, tak, tak nieudanej historii. Małgorzata Szumowska zrobiła coś, co moim zdaniem. Jej nie do końca leży, bo ona ma w sobie taki ząb publicystyczny, ma w sobie taki, taką prawdziwą siłę, prawdziwą energię i, i, i słabo ją widzę w, w takim kostiumowym, pretensjonalnym robieniu czegoś, co, co akurat się spodobało w wykonaniu innych artystów w poprzednich filmach. To nie jest dobra dla niej droga. Moim zdaniem dużo bardziej ją szanuję, niż by ten film na to pozwalał. A więc żaden horror, żaden thriller, żaden poważny feminizm, trochę w tym wszystkim jest pretensji. Piękne widoki, 4 na 10. I przestroga, którą przekażę, pozwolicie Państwo już w, se w sekcji hmm, premium, bo ona jest dosyć yy, yy, ostra. I dosyć może wywołać traumatyczne reakcje, więc uprzedzam. Nie ma obowiązku, ja już tutaj ocenę podałem. Recenzja jest skończona. Jak ktoś chce przejść do części premium i wysłuchać mojej krótkiej opowiastki, która mi się skojarzyła podczas oglądania filmu Małgorzaty Szumowskiej de Lemp, to zapraszam i będzie gong, bo zabrakło dzisiaj gongu w Proszę, jest gong. Gong za recenzję, która była, i gong, gążek dla słuchaczy premium. Najpierw, najpierw taki prawdziwy, i potem malutki. No więc, tak jak powiedziałem, jest tutaj w tym feminizmie. E, pewien element, który moim zdaniem może straumatyzować e, młode e, wielbicielki kina. Więc, jeśli by młode dziewczyny wybrały się na ten film, to niech uważają, bo e, nie wiem dlaczego, ale e, jest e, w taki y, y, przez scenarzystkę i przez reżyserkę wykorzystany i bardzo rozdmuchany element y, przerażającego miesiączkowania. Znaczy generalnie chodzi o to, że miesiączka czyni kobietę nieczystą. Y, no i wtedy taka owieczka miesiączkująca musi być odsunięta od stada do czasu, aż znowu stanie się czysta. Y, I generalnie sam a sam ten moment miesiączki jest przedstawiany jako coś strasznego, okropnego, coś wywołującego wręcz wrzask, krzyk obrzydzenia. To mi przypomniało historię pewnej dziewczyny w, wśród moich znajomych. Była ona jakiś czas temu, która właśnie miała taką obsesję czystości i, i ciągle miała sobie różne rzeczy do zarzucenia, i między innymi także te, dotyczyło to właśnie tego, tego aktu zdarzającego się raz w miesiącu, gdy. Po prostu nie, nie, nie mogła tego znieść. Uważała, że, że, że coś musi z tą swoją nieczystością zrobić, i postanowiła oczyścić się tak do imentu. I y, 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 co, co postanowiła, to zrobiła. Wzięła buteleczkę spirytusu salicylowego i postanowiła wreszcie wyczyścić się całkowicie. Skończyło się w szpitalu. Skończyło się traumą i obrażeniami. I ten film może się skończyć traumą, jeśli ktoś będzie oglądał go zbyt uważnie. Więc proszę uważać.